Kochani, ja wiem, że na pewno nie jest to dla Was najszczęśliwszy odcinek, ale mogę Wam powiedzieć, że czytałam komentarze i w ogóle wiele osób uważa, że no, te oceny jury nie do końca były sprawiedliwe, o czym już niejednokrotnie rozmawialiśmy i bardzo, bardzo mocno Was wspierali. Jak Wy się czujecie teraz, parę minut po ogłoszeniu wyników?
Jesteśmy, słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwi i dumni z siebie, że doszliśmy, przynajmniej ja z siebie, że doszłam do szóstego odcinka i ja nie czuję dzisiaj smutku, nie czuję jakiejś takiej nuty goryczy, tylko to, że było nam dane w ogóle się spotkać i że ta przygoda trwała aż po dzień dzisiejszy.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak jak powiedziała Ama, cieszymy się z tego momentu, w którym jesteśmy. Tak miało być, my też chyba wierzymy w takie jakieś, że nic się nie dzieje bez przyczyny. My daliśmy z siebie wszystko. Bardzo się cieszę, że Ama miała możliwość pokazać siebie z takiej lirycznej strony, wrażliwej, takiej bardziej emocjonalnej. No ja starałem się jej towarzyszyć najlepiej jak mogłem i przekazywać tę wiedzę taneczną i tutaj budować fajną historię. No i co? Bierzemy to doświadczenie do serducha i idziemy dalej z tym. <laughs>
Ja w ogóle się zaczęłam teraz zastanawiać, czy ty nie jesteś za wrażliwa na taki program. Nawet jak dzisiaj na przykład patrzyłam i słuchałam tego, co powiedziałaś w tym intro i w ogóle, że jednak przeżywałaś to wszystko. Masz taką bardzo, bardzo duszę. Mam wrażenie, że no nie potrafisz tak na przykład puścić niektórych opinii, niektórych ocen, tylko właśnie wpływa to na ciebie, ale może się mylę.
Wiesz co, moje ENG było tylko i wyłącznie odniesieniem się do poprzedniego odcinka, w którym powiedziałam, że niesprawiedliwe jest to, że nas skategoryzowano w jakikolwiek sposób, kiedy tańczyliśmy z naszą rodziną, ponieważ nasi bliscy, to oni to przeżywają. Ja jestem już dzisiaj gruboskórna i oczywiście, że jestem człowiekiem w tym wszystkim. I to nie jest tak, że spływa po mnie jak po kaczce, ale nie w tym programie to w ogóle nie, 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 nie. Ja się jak najbardziej odnosiłam tylko i wyłącznie do tego odcinka rodzinnego. Kropka.
Tak, ale mimo wszystko jednak no widać było tą twoją wrażliwość.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy i że mogłam tę wrażliwość pokazać, bo poszłam do tego programu po to, żeby pokazać siebie bez jakiejkolwiek maski, bez jakiejkolwiek roli, tylko ja, Ama, i żeby ludzie zobaczyli, kim tak naprawdę jestem. I mam nadzieję, że przez te 6 odcinków udało się mnie tę wrażliwość, moją osobowość i to, kim jestem, pokazać.
A dzisiaj byliście zaskoczeni tym, że to już koniec waszej przygody na ten moment z tańcem?
Wiesz co, to są takie emocje w ogóle, jak staliśmy tam we trójkę, że to jest jedna wielka niewiadoma, co się wydarzy. I myślę, że tak naprawdę każdy z nas nie wie i każdy jest potem zaskoczony.
To komu wy będziecie teraz kibicować? Komu oddajecie ten swój głos? Może zaczniemy teraz od Michała.
Wiesz co, będziemy kibicować wszystkim, niech wygra najlepszy. Wiemy, ile ludzie tutaj wkładają serducha w tę pracę. Naprawdę każdy, kto się pojawia na tym parkiecie, decyduje się na tym programie, jest już wygranym, kosztuje to mnóstwo, mnóstwo wyjścia ze strefy komfortu.
pokazywania siebie z różnych stron, czasami tych niewygodnych. To są treningi bardzo męczące, też fizycznie i psychicznie, więc każdy tutaj zasługuje na wygraną. No mi się dzisiaj super tańczyło z Julią, może jej będę bardziej teraz kibicował.
A ja mam takie marzenie, żeby wygrała prawda w tym programie, żeby wygrała osoba, która daje całe swoje serce tak najprawdziwiej. Oczywiście kibicuję wszystkim, ale niech po prostu wygra ta osoba, której jest to pisane.
Dzisiaj też podczas programu pojawił się taki komentarz od pani Iwony nawiązujący do twojej pracy nóg versus Vanessy. Jak ty się wtedy poczułaś, jak to usłyszałaś?
W każdym wywiadzie to powtarzam, że milczenie jest złotem i nie chciałabym tego komentować.
To w takim razie ostatnie pytanie. Poziom tej edycji wysoki? Właściwie nie wiem, kto ma pierwszy odpowiedzieć, może profesjonalny tancerz.
Wiesz co, uważam, że wysoki i też porównując do poprzedniej edycji, na pewno bardziej stresujący dla gwiazd i tancerzy przez atrakcje, które są z odcinka na odcinek, o których czasami my się dowiadujemy na ostatnią chwilę, po to, żeby też prawdziwe właśnie nasze emocje pokazać. Są to atrakcje dla widzów, ale dla nas czasami troszeczkę więcej stresu. Ale z tym wiąże się ten program, dla nas to jest jakaś lekcja. Ale myślę, że poziom taneczny jest wysoki. Są bardzo dobrzy tancerze, bardzo dobre gwiazdy, bardzo zdolne gwiazdy, więc tak naprawdę ten finał jest taki niewiadomy. Ja nie wiem, kto będzie w tym finale, trzymam kciuki za wszystkich, ale z odcinka na odcinek tutaj ludzie zaskakują, przeskakują się. Naprawdę są wymagające choreografie, także jestem też taki ciekawy, jak to będzie dalej wyglądało.
Uważam, że wszyscy są niezwykle utalentowani, każdy pod innym kątem i wielkie chapeau dla produkcji, że zebrała nas wszystkich, każdego innego. I wydaje mi się, że każdy swoją charyzmą i w ogóle to, kim jest, pokazał różne oblicze człowieczeństwa i to jest piękne.